Siema, ja jestem Zdan, wy oglądacie What the Fuzz Podcast i czas na wieczór z historią. Tym razem Skid Row, Slave to the Grind. No i co? Nie było długo wieczoru z historią. Chcemy wieczór z historią. Wieczór z historią jest bardzo ważny. Proszę bardzo. Kolejny wieczór z historią, tym razem w innym klimacie. Poruszaliśmy już kiedyś ten krążek. Dawno temu w epoce podcastowej, czyli w epoce banana łupanego. Powiedzieliśmy, że to jest jeden z tych, które są glam adjacent. Jak to lubię powiedzieć czasem o innej muzyce mój kolega Zaczesełeks. E, Zaczesełe. Zaczesus. E, I to jest glam adjacent muzyka, czyli Skid Row, Slave to the Grind. E, moi drodzy, najpierw jak zwykle odrobina informacji. Album wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, Atlantic Records, w składzie Sebastian Bach wokalizy, moi drodzy, e, Scott Hill gitary, Dave the Snake Sabo również gitary, moi drodzy, Rob Affuso bębny i Rachel Bolan bas. Producent, co jest istotne, bo będziemy wspominać o produkcji, Michael Wagener. Michael Wagener to jest ciekawa postać w ogóle. On wcześniej był gitarzystą w bardzo wczesnej inkarnacji Accept. To się nazywała Band X. Tak jest. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy siedemdziesiąty. Więc wie, o co biega, moi drodzy. Historie jego były dosyć długie, perturbacje, natomiast finalnie załapał się na produkcję i był człowiekiem od miksu przy wielu, wielu, wielu największych zespołach. Czyli mówimy tutaj o tematach typu Megadeth, Metallica, Dokken, sam Skid Row na pierwszym albumie, gdzie był i producentem, i człowiekiem od miksu. I tutaj tak samo, o ile pamiętam dobrze. Eee, Hammerfall, Malice. No, lista jest długa bardzo. Nie dziwne, zaraz powiemy dlaczego. A w kontekście dziewięćdziesiąty pierwszy, no to czyli wyszliśmy już z osiemdziesiątych. Jesteśmy w ciekawym punkcie dosyć, jeżeli chodzi o ciężkie granie. Co się pojawiało wtedy? Kilka przykładów. Ozzy wydał No More Tears. Guns N' Roses wydało Use Your Illusion jeden und dwa. No tak, z tego można notabene jeden album ugrać, ale to jest inna sprawa. E, no. Armored Saint, tak, będę mówił o Armored Saint, jakby to był ważny zespół. Shut up! E, Symbol of Salvation, rewelacja. Soundgarden wydało jeden z najlepszych albumów w historii najlepszych albumów, czyli Bad Motorfinger.
Mało znany zespół Metallica wydał mało znany zespół, e, mało znany album, przepraszam, e, Metallica w roku, Z roku Metallica!
Z roku Metallica.
To był rok Metallica tak naprawdę de facto. Zespół Metal Church wydał Human Factor. Bardzo niedoceniana płyta, może kiedyś o niej powiemy w tej serii. W Germanii Running Wild wydał Blazing Stone. Motorhead wydał tysiąc dziewięćset szesnaście, jeden z najlepszych albumów, które zrobili. Motorhead ma same najlepsze albumy, ale ten jest jeden z najlepszych najlepszych. Corrosion of Conformity zmieniło stylówę i zrobiło album Blind. Rewelacyjny notabene. Też może kiedyś się pojawi. Z podobnej muzyki glam adjacent, albo może bardziej glam, zespół Dangerous Toys wydał album Hellacious Acres, który też jest dowodem na to, że możesz grać glam podobną muzykę i, i, e, posiadać cojones. Kyuss wydał album Wretch. Mm, Kyuss. Mm, Stoner, <laughs> Bonner. Badlands, zespół Jake'a Lee z Rayem Gillenem, wydał drugi album Voodoo Highway. Też muzyka w jakimś tam sensie glam adjacent. Moi drodzy, widać mniej więcej, to jest tylko mały wycinek. Dzieje się, dzieje się bardzo, bardzo, bardzo wiele. Różne trendy tutaj dochodzą do głosu. Scena ta glamowa, no gorywa, tradycyjna, oczywiście jest tego trochę, ale no, powa- nie, nie, nie jest to to, co bywało. No i cały na czarno, można powiedzieć, wchodzi Skid Row ze Slave to the Grind. To jest dowód na to, jak można na drugim albumie wykosić tak naprawdę całą konkurencję z podobnej muzyki. Inna sprawa, że ja zawsze uważałem Skid Row za zespół heavy metalowy po prostu. Po prostu w tak najzwyczajniej w świecie na jedynce oczywiście te tendencje do, do hiciarstwa i glamowego, albo glamopodobnego, albo chociaż glamo obok były bardziej. Tu jest mniej. Tutaj chłopcy postanowili, no dobra, to ja my wam pokażemy. Wracając do tej produkcji, o której mówiliśmy, Michael Wagener zrobił im przesoczyste, rewelacyjne brzmienie. Po prostu absolutny sztos. Jak sobie posłuchacie na słuchawkach dobrych tego albumu, nie ma się do czego doczepić. Żyletowate gitary, bas słyszalny doskonale, bębny. Nad tym wszystkim, ciekawie wyprodukowane także nad tym wszystkim jest wokal. Tak naprawdę to jest album gitar i, yy, i wokalu. Inna sprawa, że jak masz takiego wokalista jak Sebastian Bach, <laughs> to istotnym jest dać go do przodu. Nie ma żadnego problemu yy, z tym moim zdaniem w odbiorze tej muzyki. Zwłaszcza, że linie wokalne są rewelacyjne. Nie ma na tym albumie tylu hitów, oczywistych hitów co na jedynce, ale to może i dobrze. I tak, moim zdaniem są napakowane numerami, które można do końca życia i jeden dzień dłużej yy, ćwiczyć. Początek, Monkey Business. To już, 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 już ten jeden wystarczy.
Przy czym mój faworyt oczywiście jak zwykle dwuje, przepraszam, numer dwa, czyli Slave to the Grind. Tytułowy. Odpala się tak, e, chwila, to nie miał być Painkiller. What the fuck is this? What the fuck is this speed metal trash shit? Tak, tak, moi drodzy. Takie rzeczy tu się dzieją. I nie spuszczają z tonu. Nie ma może takiej prędkości aż takiego do walenia jak na tytułowym, ale nie ma też słabizny żadnej. Nawet power ballady są wysmakowane i, i z dobrym tonem, a Wasted Time to w ogóle jest jeden z najlepszych numerów Skid Row.
I won't be the one left behind. You can't be king of the world if you're slave to the grind. Tear down the red rings of slime. You can't be king of the world if you're slave to the grind. They swallow their daggers by turning their trick. They draw my attention apart brick by brick. I'm sick of the tide. Talk the insecticide.
Moim zdaniem tu słychać w ogóle też pewną dojrzałość, taką, jeżeli chodzi o, o to, czego się słuchało, o to, co chłopcy mieli na językach, co mieli w palcach. Słychać, że znają oczywiście klasykę takiego pełnego, pełnej mocy, pełnego testosteronu, pełnego chamstwa rocka amerykańskiego, ale też punk rocka. Na pewno słychać tutaj, że obsłuchani byli z punk rockiem. Na pewno byli osłuchani z thrashem na sto dwadzieścia procent, dlatego że niektóre rzeczy, które tutaj zagrano na gitarach, nie są może thrash metalem, ale ocierają się intensywnością o, po, o temat, więc jestem absolutnie o tym przekonany, że byli osłuchani z tematem, może byli nawet osłuchani z Panterą. Nie chodzi mi tutaj o muzykę, ale o pewien vibe, pewne podejście. Czyli to jest skombinowanie tego naraz i puszczenie tego rock'n'rolla na poziom wyżej, jeżeli chodzi o i o agresję, i o moc, yy, ale bez zapomnienia o tym, że piszemy hitowate piosenki. To są nadal hitowate piosenki wszystko. Dlatego ten album, moim zdaniem, finalnie w rozrachunku jest lepszy od, od jedynki. Jako całość. Jest prześwietny w temacie tego, jak można wziąć coś i rozwinąć to, biorąc z różnych miejsc rzeczy i rozwinąć to lepiej. Rozwinąć to przepotężnie. Dodatkowo nie ma, jest też bardzo równy. O, to chciałem powiedzieć. Nie ma żadnych kwasów. Żaden numer nie jest jakiś totalnie do wywalenia stąd. Nic nie nudzi.
Jak sobie ktoś przejedzie po kolejnych kawałkach, The Threat, super mid-tempo rozwalacz, nie? Kicks and Jesus to jest bardzo fajna balada. Psycho Love mógłby być numerem Pantery w jakimś tam sensie. Get the Fuck Out, z którym jest ciekawa historia, zaraz ją powiem. Eee, punkowy wymiatacz, punkowo-metalowy wymiatacz. No właśnie. Dlaczego mam japońską edycję? Wiadomo dlaczego. Mam japońską edycję, moi drodzy, tutaj tego. Nie dlatego, że jestem pieprznięty pod względem japońskiej edycji. Znaczy, dlatego też. Ale wystarczyłaby mi zwykła. Problem polega na tym, że ten album został wydany w dwóch wersjach. W wersji zwykłej, gdzie jest Get the Fuck Out, i wersji clean, gdzie Get the Fuck Out jest wywalony i jest Beggar's Day zamiast tego wrzucony. Czyli rozumiecie już, gdzie podąża tok myślenia? Otóż yy, zarówno Get the Fuck Out, jak i Beggar's Day są świetnymi numerami. Beggar's Day to jest jeden z najbardziej niedocenianych numerów w historii Skid Row. To jest mega szybki rock'n'rollowy strzał w japę i żeby mieć zarówno Get the Fuck Out, jak i Beggar's Day na kompakcie, należało mieć wersję japońską. W innej nie ma. Więc choćbym chciał, albo choćbym nie chciał, chcieć, nie chcieć, trzeba mieć wersję japońską, moi drodzy.
You're standing too close, what the fuck's with you? You ain't my old lady and you ain't a tattoo. But no need to whimper, no need to shout. This party's over, so get the fuck out. Get the fuck out!
Także powiem wam tak. Szkoda, że więcej sceny tej około glamowej nie zdecydowała się na rozwój w tym kierunku, co Skid Row. Część tak zrobiła, niewielka. Skid Row generalnie wykonał mega uber dobrą woltę. Mega uber dobrą woltę, podparł to wspaniałym brzmieniem, podparł to dobrymi kompozycjami, podparł to przysłuchiwaniem się tego, co się w świecie muzycznym dzieje lub działo wręcz. I efektem jest płyta Pomnik. Jedna z najlepszych materiałów, moim zdaniem, z klasycznego amerykańskiego heavy metalu. Spokojnie można do dzisiaj ją odpalić, nie ma cringe'u, nie ma, nie ma, nie ma wiochy. Jest potężny, niszczący wszystko na swojej drodze, chamski, agresywny rock'n'roll. I tak chciałbym, żeby każda płyta miała. Może nie każda musi być rock'n'rollowa, ale jakby była, też by się nic nie stało. Więc to był, moi drodzy, wieczór z historią. To był Skid Row, Slave to the Grind. Ja byłem Zdan. To był What the Fuzz Podcast. Siemano.